Siemano moi drodzy, witam Was dzisiaj w bardzo pozytywnym filmie. Otóż ponieważ oto mam prezenty dla Was i będę opowiadać o nowych kosmetykach. E, jakiś rok temu może, albo trochę bliżej, albo trochę dalej, tak do końca nie pamiętam. E, wrzuciłam Wam odcinek pod tytułem Nowości w kosmetyczce i tam opowiadałam Wam o marce Cosnature i tam Wam pokazałam chyba, tak mi się wydaje, wszystkie kosmetyki, które były, które są teraz też u nas dostępne tej właśnie firmy. I ja zwróciłam na nie uwagę z dwóch przyczyn. Po pierwsze dlatego, że mają w stu procentach naturalne składy, a po drugie dlatego, że są niedrogie. I większość z tych kosmetyków dla mnie była bardzo spoko, część była naprawdę totalnym hitem i trafiła do ulubieńców i tam kilka produktów mi się nie sprawdziło, ale to więcej Wam o tym opowiadałam na pewno w tamtym filmie, na pewno w denkach było dużo, na pewno było w jakichś makijażach, bo ja ubóstwiam ich krem tonujący do twarzy, także no, było tego całkiem sporo. Postaram się powybierać te najciekawsze linki i Wam zostawić na dole w opisie filmu. I teraz jakiś czas temu na Facebooku biobeauty kropka p l, który jest, to, te, ten sklep jest dystrybutorem tej właśnie marki u nas w Polsce, yy, pojawiła się informacja, że będą nowości z Cosnature, będą nowe kosmetyki. I dosłownie w ten dzień, kiedy oni puścili tego posta, u mnie na skrzynkę yy, na Instagramie i na fejsie zaczęły wpływać pytania, czy masz już, czy już używasz, czy będziesz miała, czy planujesz testować i tak dalej. No i moi drodzy, mam te produkty, mam wszystkie nowości, dosłownie każdą jedną sztukę, wszystko co wprowadzili teraz. I e, części z nich zaczęłam używać, e, ale bodajże to są tylko cztery kosmetyki albo pięć. E, I to jest dopiero pierwsze wrażenie, co Wam teraz powiem, bo wiecie, no dwa tygodnie to trochę za mało, żeby to była recenzja, e, przynajmniej w mojej opinii, więc e, takie pierwsze wrażenie Wam przedstawię i pokażę Wam resztę, bo nie, nie mam w zwyczaju wprowadzać pięćdziesięciu kosmetyków naraz, więc jeszcze nie wszystkiego używałam. E, I pokażę Wam właśnie, co tutaj jest ciekawego. E, I na koniec będę miała dla Was e, niespodziankę, taką już wygadałam chyba na początku, o ile się nie mylę, e, bo dziesięć osób będzie mogło wybra- wygrać dowolny kosmetyk. Będziecie sobie mogli wybrać z tego wszystkiego, co ja tutaj pokażę i ten, który będziecie chcieli, to jego właśnie dostaniecie w nagrodę. Co zrobić, żeby wziąć udział w konkursie, jakie tam są warunki i terminy i te wszystkie inne rzeczy. Jak zwykle zostawiam na dole w opisie filmu, także tam sobie zajrzyjcie. Dobra, jedziemy z tymi produktami, bo ja tak mogę siedzieć i rozmawiać, i rozmawiać, i rozmawiać i spędzimy tutaj tydzień czasu. Zaczniemy od tych kosmetyków, które ja już zaczęłam używać. Pierwszym z nich jest krem do twarzy. I ten krem do twarzy to jest krem z solanką i rumiankiem. On ma też olej jojoba, olej awokado i jestem prawie pewna, że tam jest też olej z wiesiołka w tym kosmetyku. I szczerze mówiąc, zapowiada się bardzo, bardzo dobrze. To jest kosmetyk, który ma być łagodzący. Ma zadatki na to, żeby przebić ten krem z oczarem, z tą zieloną nakrętką, którego ja używałam wcześniej, ale to jeszcze zobaczymy. Jeszcze na razie go tutaj aż tak, aż tak życzliwie nie oceniam, bo mówię dopiero dwa tygodnie, ale jeśli chodzi o łagodzenie skóry, to jest naprawdę super. Ma dosyć intensywny zapach, ale yy, nie, nie jest taki bardzo ostry, o tak powiem. Wszystkie te kosmetyki z Cosnature bardzo silnie pachną. Jeżeli nie lubicie intensywnych zapachów, to raczej Wam nie podejdą. Jeżeli lubicie właśnie jakieś takie owocowe, świeże i tak dalej, to myślę, że to będzie coś dla Was. Ta, ta niebieska linia, która ma być taka, oni na tym chyba nawet napisali, że to jest med coś, tak.
To ona ma być właśnie taka łagodząca dla skóry, szczególnie wymagającej, szczególnie wrażliwej, suchej i tak dalej, więc oczywiście, że pierwsze otworzyłam wszystkie niebieskie. I ten zapach jest po prostu taki słodko przyjemny, nie jestem w stanie opisać tego w żaden inny sposób. Troszeczkę mi przypomina zapachy kremów Biobi, ale ale jest jakby bardziej słodki. Mam nadzieję, że to będzie dla Was jakaś podpowiedź. Na ten moment tego kremu używam od dwóch tygodni rano i wieczorem. Wieczorem potrzebuję do niego dołożyć trochę olejku albo serum olejowe, żeby był bardziej nawilżający, ale na dzień sprawdza mi się jak najbardziej i na niego nakładam krem z filtrem i na niego nakładam makijaż, także jak na razie zapowiada się naprawdę świetnie. Następny produkt to jest żel do mycia i to ma być taki dwa w jednym żel do mycia twarzy i ciała. Jak ja zobaczyłam dwa w jednym do twarzy i do ciała, to mówię tak, już to widzę. Ale wiecie co, nawet się sprawdza do mycia twarzy również. Ja go używam, jak wracamy z nad jeziora. Opowiem Wam w ulubieńcach trochę więcej na ten temat, ale teraz sporo pływamy w jeziorze. Ja niestety po tych wodach dostaję wysypki albo skóra mnie swędzi, więc tutaj jej, dla pechowców i alergików. W każdym razie stwierdziłam, no dobra, taki macie medyczny żel, to mnie tutaj teraz łagodźcie po kąpieli. I rzeczywiście jest duże załagodzenie. On mi działaniem bardzo mocno przypomina ten żel z... Ten żel z glinką, który miał być peelingujący, a wcale nie był, z Africa Organics. Ma zupełnie inną konsystencję, leje się bardzo mocno, jak woda, jest bardzo rzadki, tak jak tamte wcześniejsze żele, więc ja go używam na gąbce. Ale jeśli chodzi o to łagodzenie skóry, to rzeczywiście działa i ten trafi na bank do ulubieńców, bo zaskoczył mnie, naprawdę mnie zaskoczył na plus. Pieni się nie tak super mocno, mimo że go używam na gąbce, ale ładnie domywa mi ciało, więc jestem z tego zadowolona. A jeśli chodzi o tą drugą stronę, to do mycia twarzy. Zmywać makijażu nie zmywa za bardzo. Może minerały to tak, ale jakąś super długotrwałą pomadkę albo tusz do rzęs, no to wiecie, rozmazuje bardziej niż zmywa. Ale jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy, jak zmywam balsamem myjącym, a potem myję tym twarz, to spokojnie jestem w stanie domyć. Teraz stoi u mnie pod prysznicem i po prostu jak wracamy z nad jeziora, to ja tylko ściągam piankę i myję się od góry do dołu tym jednym produktem. Na razie się sprawdza fajnie. Tak jak mówię, dopiero dwa tygodnie używam, więc jak poużywam jeszcze trochę dłużej, to dam Wam znać, czy przypadkiem używany zbyt często mi skóry nie przesuszy. Z tej samej serii jest też takie mleczko do ym, ciała nawilżające. One wszystkie pachną tak samo, tym takim delikatnie słodkim czymś. Yy, I ten jest bardzo, bardzo płynny, szybko się wchłania, więc jako taka y, rzecz nawilżająca na dzień jest w porządku. Jak lubicie gęste, bogate masło, to raczej nie będzie dla Was, ale jeżeli chcecie tylko szybko się posmarować, ubrać i wychodzić z domu, to, to myślę, że to Wam się sprawdzi. Jeśli chodzi o to łagodzenie, to ym, nie mam skóry specjalnie podrażnionej i też jak umyję się tamtym żelem, to nie jestem super wysuszona, więc nie jestem w stanie powiedzieć, czy on jakoś super mocno nawilża, ale na tyle nawilża, że moja skóra jest miękka i się nie łuszczy, więc yy, no mówię, na razie zapowiada się całkiem spoko. Zaczęłam też używać kremu do rąk z tej samej serii i tutaj też on zawiera solankę i ten rumianek, olej z awokado, olej z wiesiołka, tam masło szaf, naprawdę fajne składy mają te produkty. Z kremem do rąk nie jestem w stanie powiedzieć, czy on jakoś bardzo, bardzo silnie nawilża, bo moje dłonie są po prostu w dobrym stanie i tak ciężko jest mi ocenić, ale dam go tutaj do przetestowania Moim, mojemu głównemu testerowi z mega suchymi rękami i też Wam dam znać, jak się sprawdza. Pojawił się też balsam do ciała z lilią wodną. Ten już jest bardziej taki jak balsam niż jak mleczko, troszkę gęstszy od tamtego niebieskiego. On tu właśnie poza lilią wodną zawiera też masło shea, też zawiera olej jojoba, o ile się nie mylę. I na bank jest w nim też aloes. O nim nie jestem w stanie jeszcze nic powiedzieć, poza tym, że pachnie bardzo silnie kwiatowo i tak jak mówię, ma trochę bardziej gęstą konsystencję. Pojawił się też energetyzujący żel pod prysznic o zapachu limonki i mięty. I on pachnie trochę jak mojito, właśnie taką limonką i miętą, ale nie ma żadnego alkoholowego zapachu tak w ogóle, tylko po prostu pachnie mocno tą limonką i miętą. Jak go trochę poużywam, to dam Wam znać co i jak. Pojawiła się też maseczka, yy, podobna do tamtej, ja mam tylko jedną, bo już jedną zużyłam. Ona jest w takim podwójnym, nagrałam Wam zbliżenie, żeby Wam pokazać, jak to wygląda. Yy, ja bardzo lubię ich maseczkę z rokitnikiem, tą wcześniejszą. Uważam, że to jest jedna z fajniejszych takich maseczek w saszetce. To ma formę kremu, którą się, który się nakłada na twarz, zostawia na, yy, na trochę, potem się albo ściąga wacikiem, albo zmywa wodą. Ja lubię zmywać wodą. To są bardzo fajnie nawilżające maseczki. Jeszcze ogromnej różnicy w działaniu pomiędzy tą z pomelo a tamtą z rokitnikiem nie widzę, bo moja skóra jest po prostu bardzo gładka i nawilżona po tym. Jak jeszcze zużyję tą drugą, na bank kupię następne, bo to jest świetna sprawa na podróże i yy, odpowiada mi, po prostu mi odpowiada. Głównie jest olej babasu i masło mango, więc jak macie jakąś bardzo suchą skórę, to myślę, że można się zainteresować. Pojawiły się też dwa nowe kremy. To są kremy, które nazywają się Detox. I tutaj oczywiście mamy krem na dzień i krem na noc. Doczytałam, że one zawierają taki kompleks, taki składnik, który nazywa się Biodetox T M i w skład tego tam kompleksu, czy tego składnika, jakkolwiek chcemy to nazwać, wchodzi cytryna, brokuł i aloes, także ciekawe połączenie. Fajne oleje też się znajdują w składzie tych produktów, bo tam jest i moringa, i marula, i jojoba, i nawet olej z pestek moreli, także całkiem, całkiem fajnie się zapowiada. Jeszcze nie używałam, bo bardzo chciałam zacząć od tego niebieskiego. Jak tylko tutaj, wiecie, przejdzie mi ta faza na używanie go rano i wieczorem, to odpalę te i też Wam dam znać. Mam wielką nadzieję, ponieważ one są z zieloną herbatą, że będą fajne dla cery mieszanej, że będę mogła Wam coś takiego polecić. Na razie jeszcze nic nie mogę powiedzieć, bo tak jak mówię, tyle tylko, że skład mnie zainteresował, ale nie używałam na twarzy, także nie mam jakichś większych wrażeń. Ta seria z granatem, z której lubię olejek do kąpieli, właściwie olejek do ciała, ale ja go używam do kąpieli, powiększyła się o maskę, nie maskę, tylko o odżywkę do włosów i one mają tak skonstruowane opakowanie, że stoją na wieczku, więc to wszystko spływa. Dla mnie plus. I to ma być odżywka, która będzie dodawała objętości włosom. Ja z tamtym szamponem się nie za bardzo polubiłam, ale z odżywką zobaczymy. Chętnie dam jej szansę. Teraz wiecie, zapuszczam włosy, to wszystkie odżywki są w cenie. Tutaj są proteiny pszenicy w tym kosmetyku, więc też zakładam, że będzie działało nawilżająco. Mam nadzieję, że to będzie coś takiego lekkiego, co nie obciąży cienkich włosów. Jak też poużywam, oczywiście dam Wam znać. Z odżywek do włosów pojawiła się też taka z dziką różą i ona ma być nawilżająca. One mają dosyć mocny zapach różany, więc jak lubicie, to, to tutaj lojalnie uprzedzam. Pachną, bardzo mocno pachną. Wyszły też dwa nowe kosmetyki z tej linii z awokado i z migdałami. I tutaj mamy odżywkę i też szampon do włosów. Ja miałam wcześniej taką maskę właśnie z tym zielonym korkiem która była tam głęboko nawilżająca. Ja ją ze sobą zabierałam na wycieczki, bo ona miała niewielkie opakowanie i byłam z niej bardzo zadowolona. O ile się nie mylę, to w którymś denku Wam o niej opowiadałam. Nie wiem, czy w tym nie, nie w tym ostatnim przypadkiem. W każdym razie tutaj wielkie nadzieje wiążę z tymi produktami, bo gdybym znalazła niedrogi szampon do włosów, który się sprawdza i moich włosów, wiecie, nie zamienia w siano, to byłabym wielce szczęśliwa. Też są dosyć płynne te produkty, to znaczy ten, ten szampon dosyć tak chlupie tu w butelce, więc podejrzewam, że nie będzie miał jakiejś bardzo gęstej konsystencji żelowej. I na koniec została mi taka mała butelka z różowym korkiem i to jest mleczko do demakijażu z dziką różą. Ja nie jestem ogromną fanką mleczek, ale sprawdzę, czy ono zmywa makijaż, czy się nadaje właśnie do demakijażu oczu, czy zmywa jakieś pomadki płynne i tak dalej. Może, może jakąś rutynkę będę robić i Wam pokażę przy okazji, zobaczymy. Gdzieś na pewno się te kosmetyki pojawią. Jak więcej będę używała i będę miała jakieś tam szersze zdanie, to Wam na pewno będę wrzucać i na Instagramie, i na Facebooku, na blogu, tutaj gdzieś w filmach, także Także taka sytuacja. Ja sobie później przejrzę wszystkie Wasze komentarze, zobaczę, o które rzeczy pytaliście najczęściej i według tego będę otwierać i sprawdzać i dawać Wam znać. Teraz to już byłoby na tyle. Tak jak mówiłam gdzieś w połowie, albo na początku, albo nie wiem, już bo się lekko zagubiłam w tym wszystkim. dziesięć osób dzisiaj może wygrać te kosmetyki Cosnature i Wy możecie wybrać, który kosmetyk wygrywacie. Nie mam takiej konkretnej puli, jeżeli Wy marzycie sobie krem, albo odżywkę, albo coś tam innego, to Wy mówicie, co chcielibyście wygrać i BioBeauty, który jest właśnie partnerem dzisiaj tego odcinka, taki produkt Wam przekażę. Także trzymam za Was wszystkich kciuki. Ponownie zapraszam do opisu filmu na dole, tam jest wszystko napisane, wszystkie informacje odnośnie tego rozdania. Ściskam Was wszystkich gorąco i do zobaczenia następnym razem. Na razie!